Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Patryk, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Alan Wake. Zapraszam was do oglądania. No i tak, moi kochani widzowie, yy, w poprzednim odcinku, pod koniec odcinka, w sumie poprzedniego, dotarliśmy do takiej yy, jakby elektrowni i musimy przejść przez plac z transformerami. Transformatorami. Dobra. To wszystko sobie zbieramy i idziemy dalej. Tylko gdzie tutaj iść? Tu jest zamknięte. Musimy iść tutaj gdzieś. O, tutaj jest termos, ale ja go nie wezmę. On jest tam po drugiej stronie za tą kratą. Czy czym tam, za tą siatką właściwie. Dobra, tutaj musimy uważać. O, patrzcie. Koleś, koleś, dwóch kolesi, jakich wielkich. Dobra. Ja tu granata rzucam. U, Jezu! <laughs> Dobra, tamten drugi, tamten drugi żyje? Tamten drugi żyje, żyje. Ma się dobrze. Chodź to tutaj, kurde. Ale wytrzymały był. Co? No, dobra. O, tutaj jest termos, to sobie go weźmiemy. Okej. Okay. Którędy tutaj iść? Tutaj nie przejdę. To musimy iść tędy. Dobra, tutaj jest zabrykadowane deskami. To tu też nie przejdę, ale tu się coś da zrobić. O, osiągnięto punkt zapisu. Świetnie. Yy, Okej. Hop. I musimy, musimy się chyba udać tutaj na górę. Co jest? Hej. Hej, hej, hej. A, dobra. To chyba niczego nie było, tak? Chyba nie. Dobra, hop. O, a to co to? Jak... <laughs> Ktoś tutaj chyba sobie na fotelku siedział, widzę. Hop. O kurde, trochę zabolało mnie to. W sumie Alana. Dobra, kolejny punkt, y, punkt zapisu osiągnęliśmy i lecimy dalej. Dobra, tutaj mam jakieś samochody, jakieś ptaki. No ogólnie za wesoło się nie zapowiada. Tutaj chyba jakaś kraksa była. Zobaczcie sami. O kurde, ale musiał przywalić. Dobra, idziemy stąd. Idziemy tutaj. O, tutaj się da właściwie wejść. O Jezu! Trochę się przestraszyłem, nie ukrywam. <laughs> Dobra. Okej, wchodzimy tutaj. Ale jak on mi tutaj wybiegł, ham jeden. Dobra. Tutaj chyba tego użyć trzeba. Tak, tutaj się most przekręci i będziemy mogli tam sobie pójść. Bierz tutaj rakietnicę, tu jest amunicja. Ale ja jej nie wezmę, bo mam na full w sumie, no w sumie mam Pełny magazynek. Dobra, czekamy tutaj. Jak to się obróci. Jak to się obróci, to my na to wejdziemy i sobie przejdziemy. Ej, co to miało być? Hmm? A, dobra, dobra. Ja na to od razu tutaj wskoczę. O, dobra. Hop. Tutaj już się jakieś dziwne zjawiska dzieją, no to ja sobie stąd spadam. Spadam sobie stąd jak najdalej. O Jezu. Dobra, tutaj mamy ptaki. Czy to kruki? O Jezu! Debile jacyś. Dobra, mi się to przyda. O nie, god damn it. Nie przejdę. Dobra, to będzie się tak obracało. My tu musimy przetrwać. Kurczę, nie zdążyłem. Tak. A, bo to się tak obróci. Dobra, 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 dobra. Kurde, pieczone, no, zostawcie mnie. Dobra, dobra, to się obraca, to się obraca i zaraz przejdę, zaraz przejdę, zaraz przejdę, zaraz on przejdzie i przeszedł. Udało się, dobra, szybko tutaj biegniemy. Tutaj, tutaj, tutaj. O Jezu, już się czuję taki bezpieczny. Dobra. Tutaj jak widzicie jest coś zniszczone. Niestety, dobra. Weźmiemy sobie amunicję do strzelby. Jeszcze tu jest amunicja. Tutaj jeszcze coś jest? Może w tej szafie? Nie? Nic nie ma, dobra. E, tutaj jest taki telewizor. No, była tam raca jakaś.
Are we men dreaming of being butterflies or butterflies that dream of being?
Dobra, tutaj jakiś program telewizyjny, ale ja go olewam i biegniemy dalej. O, proszę, proszę bardzo, to helikopter to tam Barry leci.
We managed to leave the flock.
I Sara.
You're almost at the power plant. Keep going. We'll give you support.
Okej, dobra. Jak widzicie, nasi przyjaciele nas, no, wspierają tutaj. I w ogóle mówię, żeby Alan się nie poddawał. O kurde, co ja włączyłem. Dobra, idziemy dalej. O kurde. Ja, ja się pójdę, Jezu, co to ma być? Ile ich tutaj jest? Dobra, szybko flara, flara. Kurde, no ten pistolet. Dobra, jeszcze... O Jezu, jaki wielki. Dobra, udało się, wszystkich pokonałem, kurde bele. Co to? Myślałem, że uzyskam zapis. <laughs> O, proszę bardzo, jednak uzyskałem zapis. Ojej, do, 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 do kurde, no. Dziwaki jedne. Siekierami się rzucają. Dobra, gdzie ten koleś? Hej. Tam jeszcze są? Wow. Dobra. O Jezu, jaki wielki. Ile ich tutaj jest? Ilu znaczy? Ojejku. Dobra. Jeb. Wszyscy popadali chyba. No nie wszyscy. Oj nie, oj nie. Jezu, ja nie wiem, czy ja przeżyję właściwie, bo mam bardzo mało życia.
Dobra. Gdzie jest tam ten typek? Bo tu był taki jeden typek. O Jezu! <laughs> Coś to się stało. Ale to było dobre, co? <laughs> Ja tutaj sobie zbieram y, przedmioty, a tu nagle mnie typek od tyłu atakuje. Ajajajajaj. <laughs> Ale trzeba powiedzieć, że to było dobre. O, patrzcie. Pomogę im trochę. Oj, Jezu, mnie też atakują chyba. Tak, kurde. Ale mnie nie zaatakują. Dobra, dobra, kurde, pieczone, ja tak mam mało życia. No w sumie nie tak mało, ale dobra, szybko biegniemy do światełka, do światełka, do światełka, do światełka i jesteśmy w światełku i mnie nic tu... Nikt mnie tutaj nie zabije. Dobra, bierzemy sobie te przedmioty i idziemy dalej. W sumie jesteśmy już przy tej elektrowni, moi kochani widzowie. Patrzcie, tam jest ta elektrownia. My musimy jakoś, jakoś tam obejść ją naokoło i tam jakoś wejść. Dobra. O, ziomkowie, dobra, ziomkowie, ziomkowie. E, racę sobie. W sumie flara, czy to raca, raca. Jeszcze tych tutaj gości trzeba sobie sprzątnąć. O kurde, gdzie ja wpadłem?
I recognized the logo on the sign.
Ej, ja musiałem chyba tędy iść, czy nie?
I'd seen a version of it painted all over the area, signifying hidden caches of supplies.
Chyba tak. A, tak, dobrze, tędy. O, tam była jakaś... Co tam było? Jakaś strzałeczka. I co tutaj jest? Tutaj jest jakaś jedynie strzałeczka. I nic poza tym. Ale dobra, idziemy sobie dalej. Safe Haven. Dobra. Gdzie tutaj iść? Co tutaj jest właściwie? Tutaj nic nie ma. Tutaj sobie nie przejdę. To muszę pewnie iść tutaj.
Oh, hold it right there!
Miss Weaver! Cynthia! I'm a friend!
Prove it!
Uh, you knew Zane! Thomas Zane! You're the Lady of the Light in the song! You can help me!
About time. Young man, I've been waiting a very long time for you.
Dobra, jak widzicie, to jest chyba żona Thomasa Wayne'a, czyli tego takiego
It's in the well-lit room.
Excuse me?
płetwonurka.
What you need to drive the darkness back.
Może go pamiętacie, może nie, ale on był w takim, no, kombinezonie takim morskim.
Well-lit room is at the dam.
Nie wiem, jak to nazwać, jakimś batyskafie?
I built the room to keep it safe.
Nie wiem. No ale taki, kurde, w takim kombinezonie fajny.
Will it help me find Alice? Will it get me back to the cabin? Fine, let's go. I can get my friends to come back with the helicopter.
Był, pamiętam, kiedyś w początkowych etapach gry na takim pewnym zdjęciu, może pamiętacie.
Stand at night.
Dobra.
That's rule number one. You've been breaking rules, young man, and there's that doesn't it?
Okej, gdzie ona jest? Tutaj, tak?
Oh, I have a secret route, a lit route, an old water pipe.
Something was damaged at the transformer yard. It's drained all the reserve power. Without it, the pipe will go dark.
Co to trzeba odciąć zasilanie stacji, ludzie, muszę tak
The power to the yard must be cut.
Let me guess.
iść tam, tak? O Jezu.
You want me to do it.
Young man, you're the one who likes to break the rules.
To, to w grach, moi kochani widzowie, to jest bardzo męczące, jak jakaś postać, nie wiem, zrobiliśmy coś i nagle jakaś postać mówi nam, że jeszcze musimy coś zrobić.
I can't be outside in the dark. Kill switch is outside.
No moim zdaniem, no to to jest bez sensu. Dobra, co tutaj jest? Co tutaj jest? Może to jest ten Thomas Zane. O, tutaj to mi się przyda. Dzięki.
I have been preparing for these times, the dark tides.
Okej, odetnij zasilanie stacji transformatowej, czy jak to tam?
You have found my passion, haven't you? You can see the signs. Very few people can.
Transformatorowej. Dobra. Brama się otwiera i idziemy dalej. No, tam są jakieś deseczki. Tutaj też są jakieś deseczki. Tu jest jakiś fajny znak. O Jezu, Jezu, tutaj jakiś koleś. O Jezu, no, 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 debile jakieś. No i co, i co? <laughs> Hehehehehehehehe. Nic mi nie zrobicie. Oj, może i zrobią. Oj, no kur... No przesadzają z tym. Jezu, no Alan, ty ciapo jedna, jak ty walczysz. <laughs> Ajajajajaj. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz, ale teraz będę przygotowany na tych skurczybyków. Użyję tego. Hop. Okej, gdzie oni są? Tutaj, tak? Masz, kurde, to żryj. No. Nie będę tu się z nimi obijał. Dobra, szybko przeładowuję sobie strzelbę. Dobra. Teraz tego drugiego musimy zabić. Okej, i lecimy dalej.
Weaver had sent me to cut the power to the transformer yard.
Tylko którędy, którędy, tędy, tak?
I was willing to do grunt work for her to get her to help me. I hoped Weaver was dependable. I'd stumbled into this crazy world a little over a week ago.
Co to pisze?
She had been living this insanity for decades.
Hehehehe. Dobra, idziemy dalej. Tutaj zapis gry. Okej, dobra. Tutaj, moi kochani widzowie, ja pamiętam, że kiedyś, że kiedyś jak ja grałem w grę, no to tutaj była jakaś zagadka chyba.
I could see the kill switch that would cut the power to the transformer yard. Now I had to find a way to reach it.
Dobra, dobra. Jak to się tutaj robi, co? Chyba dobrze zrobiłem, no nie wiem. Zaraz to dobra, ja chyba mogę tędy iść, tak? I co to mi da? Zaraz muszę sobie tutaj obczaić właściwie. O Boże, mogli dać te drzwi, nie wiem, otwarte. A teraz muszę iść jakoś naokoło. I chyba wiem, o co tutaj chodzi. Albo i nie. Zaraz, zaraz. Dobra, tutaj ja nie wejdę. To muszę się wrócić i trochę sobie pokombinować. Zaraz. Kurde, na jakiej to zasadzie działa?
A, źle trochę. O, Boże, i teraz dobrze. Dobra. Okej, tak sobie tu przejdę. Tak sobie tu przejdę. I gówno i... <laughs> Kurde bele, jak tam przejść? Może w jakoś to strzelę? Kurde, nie da się. Dobra. Ja pierdzielę, jak tu to już zrobić to? Bo to musi się wysunąć to coś. Ja potem przejdę. Zaraz, bo tu chyba można zrobić tak, że tutaj będą te trzy pomosty. To jak będą trzy pomosty, to ja będę mógł tutaj wejść. Aj, nie tak, nie tak, nie tak. Dobra. Może to naciśnijmy. No ale to mi nic nie dało, także... Ja pierdzielę. Kto to wymyślał? <laughs> I o co tutaj chodzi? Może ja nie wiem, może ja tego nie ogarniam właściwie. O! Proszę bardzo, udało się. <laughs> Taka to kurde zagadka, widzicie? Tak, tutaj trzeba myśleć w Alanie Wake'u. No i dobra, ja mogę przejść sobie, proszę bardzo. Nawet nie wiem, nie rozumiałem, o co tutaj chodzi, że tutaj to się wysuwało, jakoś sobie poradziłem.
Who designs these things?
Dobra. Chyba tak musiałem to zrobić. No, prąd się wyłącza. Dobra, o kurde, no i jak ja przejdę teraz? Hem, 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 co? Kurde. I zostałem w sytuacji bez wyjścia.
The transformer yard went dark and
A nie, w sumie... O Jezu! <laughs> Kurde. No dobra, ja pierdzielę. Jeszcze raz. <laughs> Wpadłem do wody.
designs these things.
A, bo to, to teraz będzie się tak szybko wysuwało. Dobra, to ja już biegnę, ja już sobie stąd biegnę. No, come on, dawaj. Dobra, szybko, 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 szybko. Teraz tutaj.
The transformer yard went dark and Weaver's waterlogged passage should now be good to go.
Szybko biegniemy, biegniemy, biegniemy. Dobra, udało się. Wrócimy do pani Weaver, czy jak ona się tam nazywa, i już sobie zakończymy ten odcinek. Dobra, biegniemy, biegniemy. O, widziałem, wiedziałem, widziałem, że tu jest koleś. Widziałem twoje ramię. O Jezu, ty imbecylu jeden. Dobra, używamy tego. Dobra. Okej. Teraz to musimy sprzątnąć i idziemy dalej. Okej. Gdzie tu jest to wyjście stąd? O kurde, jaki wielki. Jakiego go... No, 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 no kurde, no, no to jest bez sensu. Że nawet do mnie nie podchodź. O, unik, unik, unik.
Dobra, udało się. Co ja zrobiłem? A, dobra. <laughs> Okej, biegniemy dalej. Otwierajcie te drzwi, imbecyle! Dobra, udało się. No szybciej, come on, come on. Okej, tutaj chyba będzie zapis. O Jezu! O, nawet tutaj nie podchodź. No i dobra, i dobra, i jest gites majonez. No i dobra, moi kochani widzowie. Ja tutaj już sobie zakończę ten odcinek.
This way, young man.
Mam nadzieję, wam, mam nadzieję, że wam się podobało.
Follow me. The pipe's empty now.
No to trzymajcie się do następnego odcinka.
We're ready to go.
Cześć!